Zdrowo myślący obywatel, również polityk Platformy Obywatelskiej, ale nie tej Platformy Obywatelskiej, która jest w stanie zaprzedać duszę diabłu podczas kampanii wyborczej i mówić zupełnie coś odwrotnego niż przed kampanią wyborczą, ale wy również chyba rozumiecie, że taka jest racja stanu. Cieszę się, panie ministrze, chciałem powiedzieć, cieszę się, panie premierze, że się pan zapodział. Mam nadzieję, że pan się zapodział na dłuższą chwilę i będzie pan słuchał tego, co mam do pana do powiedzenia, bo mówił pan bardzo pompatycznie, odpowiedzialnie, panie premierze, o odpowiedzialności kwestii migracyjnej. No, praktycznie Konfederacją pan walił z tej mównicy. No, ale panie premierze, jest pan kompletnie niewiarygodną osobą, kompletnie niewiarygodną osobą. Owszem, zgadzam się z tym, bo liczby mówią, zawsze mówią prawdę. PiS wpuszczał masowe ilości legalnych imigrantów do Polski. Ale panie premierze Tusk, pan wpuszcza jeszcze większe ilości legalnie masy imigrantów i dodatkowo oprócz tego wpuścił jeszcze pan, panie premierze, szanowny panie premierze, na swoje listy pana Sterczewskiego, panią Jachirę, pana Szczerbę i pana Jońskiego, którzy mówią zupełnie coś odwrotnego niż pan kilka minut z tej mównicy. Cieszę się, że to nie są wnioski formalne, bo chyba będzie spokój, jak będę mógł to przekazać, bo panie ministrze, czy pan jest w ogóle świadomy tego, że podczas pracy w nadzwyczajnej komisji, która jeszcze pracuje, której przewodniczącym jest pan poseł Sowa, zgłosiłem 30 poprawek. To nie jest nic nadzwyczajnego, ale co ja chciałem, panie ministrze, zablokować? Chciałem zablokować, żebyśmy weryfikowali, panie ministrze, czy jak już wpuszczamy kogoś do Polski, imigranta, to żebyśmy weryfikowali, czy on był przestępcą, mordercą, gwałcicielem, złodziejem we własnej ojczyźnie. My tego, panie ministrze, nie weryfikujemy. I tą poprawkę wy odrzuciliście. Każdy poseł Platformy, Lewicy, Trzeciej Drogi odrzucił. Dalej. Przyjmujemy masy imigrantów, ale czy my się ubezpieczamy wcześniej? Ubezpieczyliśmy się, żebyśmy ze wszystkimi krajami mieli podpisaną umowę o readmisji? Otóż nie, panie ministrze. Również pana koledzy, wszyscy koledzy zagłosowali przeciwko temu, żebyśmy ubezpieczali się umową o ekstradycję z każdym krajem. Nie chcieliście żadnych poprawek, jeżeli chodzi o wymagania językowe. Ja rozumiem, że nie każdy musi mówić płynnie językiem polskim, jeżeli zbiera truskawki przysłowiowe, ale jakieś nakazy należy wprowadzić. No i czwarta rzecz, bo czwarta rzecz, pytałem pana poprzednika, pana również mogę zapytać, ale odpowiedź znam. My nie kontrolujemy tej migracji. Jak ja pana zapytam, ilu w Polsce jest imigrantów, to ja wiem, że pan mi odpowie, nie wiem, nikt tego w Polsce nie wie. Nie wprowadziliście żadnej instytucji, która będzie kontrolowała, czy imigrant, który legalnie nawet do nas przyjedzie, legalnie podkreślam, po tym jak przyjedzie do Polski, czy przyleci na Okęcie, czy żebyśmy wiedzieli, co się z nim dzieje. Nikt w Polsce nie wiedział zapisu i nikt w Polsce za Platformy nie wie, co się z ludźmi, którzy do nas legalnie przyjeżdżają, dzieje. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam pytanie, dlaczego nie pytacie Polaków o to, czy chcą kolejny wspólny europejski dług? Do tej pory szantażują nas jeszcze przecież funduszem covidowym. Ostatnio się dowiedzieliśmy, że wyeliminowano Polskę z europejskiego programu przemysłu obronnego. Mówił o tym nawet wasz europoseł Halicki. Podobnie prawdopodobnie będzie także z programem SAFE. Dlatego mam pytanie, dlaczego o to wszystkiego nie pytacie Polaków? Dlaczego mieliście być przecież tą siłą, która nie zostanie ograna na europejskich salonach, a okazuje się, że tak naprawdę sprzedajecie polską suwerenność, polską obronę narodową. Za co? Żeby tylko i wyłącznie właśnie Bundeswehra i armia francuska na tym funduszu korzystały. Pytam o to, proszę tutaj ministra obrony narodowej o tym, żeby to Polakom wytłumaczył. Marszałek, Wysoka Izbo, no nieobecny panie premierze, tutaj tak jak pan poseł Sachajko, muszę to zwrócić na to uwagę, bo nikt się tutaj na tej sali, przynajmniej z opozycji, nie spodziewał, że będziemy mogli odnieść się do słów samego premiera, ale trzeba powiedzieć jedno, jesteśmy pomiędzy pierwszą a drugą turą. To było po prostu zwyczajne kampanijne wystąpienie i chyba nikt tutaj na tej sali, a przynajmniej nikt nie naiwny, nie sądzi, że to, co tutaj powiedział Donald Tusk, jest jakąkolwiek prawdą, jest tylko i wyłącznie kampanijną kiełbasą wyborczą i to jest prawda. A muszę przytoczyć trochę danych, bo za 2024 rok wy oczywiście słusznie oskarżacie, my też żeśmy krytykowali PiS za rekordową migrację, ale wy w 2024 roku wydaliście 322 tysiące zezwoleń na pracę dla obcokrajowców ze 138 państw, z krajów także obcych kulturowo, Filipiny 37 tysięcy, Kolumbii 37 tysięcy, Indii 33 tysiące, Nepal 31 tysięcy, Uzbekistan 26 tysięcy, Bangladesz 17 tysięcy, tam są rekordowe też gwałty, przecież tam jest ogromny z tym problem i nawiązując do tego, co powiedział poseł Mulawa, wy nie weryfikujecie, ciągle nie jest, Polacy nie weryfikują tego, czy wpuszczamy jakichkolwiek przestępców właśnie do kraju. To jest ogromny problem. I wy teraz będziecie mówić, że uszczelniacie granice. Zobaczymy, co będzie w 26 roku, jak wejdzie pakt migracyjny. Dlatego, bo wy teraz się oczywiście krygujecie. Nie, nie będzie żadnego paktu migracyjnego, bo jest kampania wyborcza. I uważacie, że Polacy wam w to uwierzą, że nie będzie. A już przecież wiemy doskonale, że europoseł Lewandowski się wysprzęglił przecież i powiedział, jaka będzie prawda, za co go oczywiście skrytykowaliście. To jest prawda, żeby nie wierzyć.
Odliczymy z czasu największych klubów, które mają najwięcej możliwości zabierania głosu na mównicy. Proszę bardzo, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Przedwczoraj, we wtorek, na 78. Światowym Zgromadzeniu Zdrowia po trzyletnich negocjacjach został podpisany nowy globalny traktat pandemiczny WHO. Walec globalnej mafii koncernów farmaceutycznych toczy się dalej.
Traktat nie zawiera postanowień dotyczących tego, czy i w jaki sposób jej państwa członkowskie, firmy farmaceutyczne mogą być pociągnięte do odpowiedzialności za szkody spowodowane przez ich działania. Tę kwestię rozstrzygnął Europejski Trybunał Sprawiedliwości i okazuje się, że to lekarze będą odpowiadać za tak zwane NOP-y. Słusznie wielu działaczy definiuje ten proces jako militaryzację polityki zdrowotnej, co przejawia się m.in. kreowaniem stanów zagrożenia zdrowia publicznego w interesie Big Pharmy, kontynuację totalitarno-militarnej polityki zdrowotnej z pogwałceniem praw jednostki, masowe zastosowanie na ludziach awaryjnie zatwierdzonych technologii medycznych, nadzór biomedyczny i cenzurę informacji przez WHO. Konfederacja Korony Polskiej opowiada się za odrzuceniem przez Polskę tego traktatu w procesie zbliżającej się
Zapraszam pana posła Jarosława Sachajko, Republikanie.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, szanowny panie ministrze. Półtora roku temu bardzo wiele obietnic państwo złożyli i duża część państwa postulatów jest już w komisji rolnictwa mrożona. I chciałem zapytać pana ministra, czy jednak będą państwo chociaż część tych obietnic chcieli spełnić. Ustawy są. I chciałem kolejne pytanie zadać, czym zajmuje się pan wiceminister Kołodziejczak z Platformy Obywatelskiej? No bo według tego, co mówi, on cały czas liczy na to, że pan prezydent Warszawy powie jemu, co ma robić. Więc może by pan coś podpowiedział i może te ustawy, które już są złożone przez Republikanów i Prawo i Sprawiedliwość, byłyby procedowane, a nie mrożone, tak jak ostatnio. I zgadzam się z panem posłem Sosnowskim, należy wzmocnić izby rolnicze, tylko na początek tam trzeba zmienić ordynację wyborczą, nie dlatego, nie, bo w tej chwili wąska grupka rolników wybiera sobie izby rolnicze. Jeżeli zostanie zmieniona ordynacja wyborcza, jestem jak najbardziej za tym, aby izby rolnicze dostały znacznie więcej
Donald Tusk i jego rządy w maju 2025 roku to równia pochyła, a ty, widzu, widzisz to gołym okiem. Jego fatalne decyzje i obecny chaos polityczny prowadzą prosto do końca jego władzy. Polityka migracyjna Tuska to kpina. Obiecywał kontrolę i bezpieczeństwo, a w 2024 roku wpuścił 322 tysiące obcokrajowców z Bangladeszu, Nepalu, gdzie przestępczość, w tym gwałty, to norma. Nie sprawdzają, czy to kryminaliści. Odrzucili poprawki, które miały to weryfikować. Nie podpisali umów o readmisji. Nie kontrolują, co ci ludzie robią w Polsce. Tusk mówi jedno, robi coś innego. Ty to widzisz. Wiarygodność? Zerowa.
W Sejmie bredzi, że nie będzie unijnego paktu migracyjnego, a jego kolega Lewandowski już się wygadał, że w 2026 roku i tak go wprowadzą. Tusk kłamie, bo trwa kampania przed drugą turą wyborów prezydenckich. Wierzysz mu? Nikt mu nie wierzy. Ty też nie. Koalicja to chaos. Sterczewski i Jachira chcą wpuszczać wszystkich. Tusk udaje, że jest za kontrolą, ale nic nie robi. Rząd się rozpada. Każdy ciągnie w swoją stronę. A ty patrzysz na ten bałagan i pytasz, kto tu rządzi. Na pewno nie Tusk. Gospodarka to dramat. Inflacja w 2024 roku na poziomie 4,9%. Program Mieszkanie na start to fikcja, centralny port komunikacyjny leży. Ty, młody człowieku, głosowałeś na Tuska w 2023 roku, a teraz nie masz za co żyć i gdzie mieszkać. Protestujesz, bo masz dość. Sondaże to gwóźdź do trumny. W maju 2025 roku poparcie dla Koalicji Obywatelskiej spadło do 23%. O 8 punktów mniej niż w styczniu, według badania IBRiS. To rekordowy spadek, a ty widzisz, że ludzie odwracają się od Tuska. Jego kandydat na prezydenta, wystawiony w obecnych wyborach, według sondaży CBOS, ma tylko 18% poparcia. Przegrywa z kandydatem opozycji, który ma 31%. Jeśli przegra wybory, a wszystko na to wskazuje, to będzie początek końca rządu Tuska. Bez prezydenta po swojej stronie jego koalicja się rozpadnie, bo nikt nie będzie chciał tonąć razem z nim. Tusk sam się pogrąża. Migracyjny chaos, kłamstwa, rozpad koalicji, gospodarczy marazm, fatalne sondaże i przegrana w wyborach prezydenckich. To jego koniec, a ty zobaczysz, jak ten rząd się rozpada. I to szybciej, niż myślisz.